Siemanko wszystkim w kolejnym dniu. Dzisiaj coś innego, mianowicie dzisiaj coś, czego nie znalazłem na YouTubie, a samemu do końca nie wiedziałem, jak wykonać, musiałem trochę wiedzy zaczerpnąć, popytać, podzwonić, ale to po kolei. Będziemy dzisiaj wykonywać instalację elektryczną pod montaż bramy garażowej. U nas będzie brama garażowa e, Krispol z napędem Nice, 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 jak zwał, tak zwał. No i trzeba przygotować e, instalację elektryczną pod nią wcześniej, ponieważ trzeba poprzyklejać styropian i wykończyć e, tam, gdzie będzie brama zamontowana przed jej montażem, tak? Więc to jest jakby to. I teraz od czego trzeba zacząć? Co nam będzie potrzebne? Na początek do zasilania bramy trzy razy półtora milimetra kwadrat, czyli ten sam kabel, który był użyty do oświetlenia, tutaj będzie wykorzystany do zasilania bramy. To jest właśnie trzy i pół, trzy razy półtora milimetra kwadrat, on będzie wykorzystany. To to, co mi zostało, odpadek akurat wystarczy. To jest raz. Druga rzecz jest taka, że to będzie zasilanie. Zasilanie umieszczone będzie trzy metry od początku, od bramy, czyli od otworu bramowego i przesunięte mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów w bok, bo tak se zaleca montażyści. Teraz dalej. Do bramy będzie zamontowane, e, będą zamontowane fotokomórki. Jako że nie mogłem u siebie znaleźć nigdzie w okolicy sensownego przewodu, trafił mi się przewód sześć razy zero pół. Tak naprawdę powinno wystarczyć dwa razy zero pół, ponieważ tu będzie ten bulb, czy jak on się tam zwie, firmy Nice system, gdzie wystarczą dwa przewody do podłączenia wszystkich, wszystkich jakby dodatków. Ale że nie jestem pewien, jakie to będą, dlatego będzie sześć razy pół, lepiej więcej niż mniej. O jest. I do tego dwa razy zero siedemdziesiąt pięć do sterowania lampą ostrzegawczą, jeżeli taka będzie, nie wiem czy będzie czy nie będzie, ale wolę wyprowadzić taki przewód, więc też będzie. Dodatkowo, oprócz tego, jako że został mi ten dziesięć razy ten, zostało mi tego przewodu alarmowego trochę, taki odpadek, to też będzie ułożony od tej strony tutaj do włącznika, do włączników, które tutaj będą. Dlaczego tak? Ponieważ tam będzie e, możliwość włączenia, wyłączenia bramy oraz jest tutaj jeszcze przewód sieciowy, ale jako że wykorzystam tą alarmówkę, to już go nie będę kładł, bo miał być możliwość otwarcia, zamknięcia bramy z inteligentnego domu, ale to sobie poradzę, wyprowadzając tam przewody. Więc dobra, po kolei, co musimy zrobić? Pierwsze co, to musimy sobie wyznaczyć trzy metry. Gdzie to jest mniej więcej? No ja nie mam pojęcia, gdzie tu będą trzy metry. To jest metr czterdzieści dwa.
No trzy metry, no to mamy tutaj tak jak jest ten pustek. Tu mamy trzy metry, więc co to oznacza? To oznacza, że muszę się pozbyć tego styropianu, co tu jest. Więc musicie dać mi chwilę, wrócę, jak to ogarnę. Dobra, trochę ogarnąłem i teraz tak, dalej. Więc wiemy, gdzie są mniej więcej trzy metry. trzy metry będą mniej więcej tak jak tutaj mamy, tak? Więc mniej więcej tu są trzy metry, będzie na tym pustaku. Ale to jest jedna rzecz. Dwa. Brama ma dwa i pół. Wiemy, że brama ma dwa i pół. I teraz ten pustak tutaj ma trzydzieści pięć, czyli brama ma pięć trzydzieści pięć, tak? No bo pięć ma, czyli jest pięć trzydzieści pięć, czyli mamy dwa i pół plus trzydzieści, to jest dwa osiemdziesiąt pięć. I teraz musimy sobie zmierzyć. Ja do tego wykorzystam. Dobra. Dostałem taki oto gadżet upominkowy od firmy, która, od której mam strop, jak wiecie, a że bobruję w tym stropie, no to akurat wyszło. Więc mamy akurat dwa metry. Więc wiemy, że to jest mniej więcej tu. Mniej więcej, zaraz będziemy wyznaczyć dokładnie. A, jeszcze muszę sobie ołówek naostrzyć. To dajcie chwilę. Zaraz wrócę. Dobra, więc mamy ostry ołówek już tym razem. Więc mamy ostry ołówek. Więc wiemy, że od tamtąd dotąd mamy tutaj dwa metry. I od tego miejsca, od tego miejsca, co tu mamy, jeszcze osiemdziesiąt pięć. Tak, czyli gdzie to było? Ho! Tak zaznaczyłem, że nie widzę. Jeszcze raz. Niestety uroki. Uuu, to może inaczej. Dwa metry. Później będziemy przenosić dalej. Dwa metry. Dwa osiemdziesiąt pięć. No to by się zgadzało, że tutaj był mniej więcej środek garażu. Dobra, mamy dwa osiemdziesiąt pięć, to jest jakby środek, środek bramy garażowej. Tutaj będzie właśnie podciąg, który to wypada mniej więcej na środku. No i co? No i teraz trzeba, trzeba się po prostu przesunąć pół metra w jedną albo w drugą stronę oraz do tyłu. Trzeba zmierzyć odległość do tego podciągu, ile tutaj jest dokładnie. To wtedy będzie wiadomo.
Wyznaczmy sobie teraz, o, teraz sobie wyznaczę, teraz sobie wyznaczę odległość trzy metry dokładnie od początku bramy. Tutaj jeszcze będzie trzeba podszlifować trochę, bo jest wygięte do przodu, jak widzicie. Niestety tak, tak wylali. Ale myślę, że chłopaki sobie od bramy poradzą, bo tylko delikatnie tutaj jest wybrzuszone, więc myślę, że to nie będzie wielki problem. Więc oni sobie poradzą. Więc mamy w tej chwili dwa metry jest dotąd. Tu mamy dwa metry. Tu mamy dwa metry. I od tego miejsca dotąd jest metr. Tak, tu. Tu mamy trzy metry, tu mamy nasz punkt, więc tu by wychodziło. No i teraz trzeba przesunąć albo w tą stronę, albo w tamtą stronę trzeba przesunąć po prostu e, gniazdko elektryczne, a raczej po prostu przewody, tak? No ja myślę, że przesunę w tą stronę, bo po co mam w tamtą przesuwać? Łatwiej mi będzie tutaj do gniazdka. Bardziej będzie to środek pustaka, więc idealnie wychodzi to tu. Trzeba pomiziać. Dobra. Dobra. I mamy nasz punkt, do którego będziemy doprowadzać wszystkie przewody. I tak jak mówię, trzy metry od początku bramy, środek przesunięte o pół metra w jedną stronę. To jest jakby to, co trzeba było wyznaczyć. I teraz ja sobie, wykorzystując ten oto przewodzik, który mi został, no mówiłem, że mi został. Zaraz pójdę jeszcze po wiertarkę, bo nie mam ze sobą. I do ściany i będziemy zaraz się mocować. Jeszcze jeżeli... Oczywiście ktoś może powiedzieć, że zaraz krzywo po... przewód zamontuję. Pewnie by tak było. Ale jest prosta metoda, że nie był krzywo. Czyli patrzymy, ile tutaj mamy. dwadzieścia cztery. Wystarczy, sobie zaznaczymy na pozostałych pustakach dwadzieścia cztery centymetry. dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. Tak. Tutaj również dwadzieścia cztery. Mamy i tak będziemy zaraz mocować nasze przewody. Jak widzicie, pociągnąłem już trzy kable, będzie jeszcze jeden trzy razy półtora, ale to później wam wyjaśnię, o co chodzi. Teraz będzie trzeba trochę pobrudzić, mianowicie muszę flexem tym wyciąć tutaj bruzdy w ścianie. Tu mniej więcej jakieś dwadzieścia, zobaczmy ile tu jest. No, jakieś dziesięć piętnaście centymetrów od krawędzi, wyciąć bruzdę. I po co ta bruzda? Mianowicie chodzi o to, że muszę, muszę schować przewód od fotokomórek, tak? Bo tutaj będą fotokomórki. Jakby się ktoś zastanawiał, na jakiej wysokości, no to jak to się mówi, na wysokości, co by dziecka nie, nie rozjechać, jak brama będzie się zamykać. Więc będzie siedem centymetrów, bo tyle ma wylewka plus pięćdziesiąt, tak? Czyli u mnie będzie to pięćdziesiąt siedem centymetrów. To będzie wysokość, tak jak tutaj pięćdziesiąt siedem centymetrów, to będzie wysokość posadowienia, posadowienia fotokomórki z jednej i z drugiej strony. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę w poziomie wyjdzie, to wtedy nie będzie problemu z trafieniem w siebie. Tak, mamy pięćdziesiąt siedem centymetrów. I teraz w to miejsce wypuszczę, wypuszczę zaraz kable, tylko muszę właśnie naciąć i puścić tutaj w bruździe. Czemu tutaj bruzduję? Bo tutaj będzie siatka z klejem, więc żeby było po prostu łatwiej. Teraz wezmę linię, sobie wyznaczę laserem, tak? Czyli najłatwiej mi będzie po prostu od bloczka, czyli dwanaście centymetrów od bloczka zrobimy. dwanaście i tu dwanaście. Teraz postawię tutaj za sobą laser i flexem delikatnie to po prostu natnę, tak żeby to było w miarę równo. Więc teraz będę brudził, więc to, tego wam już nie muszę pokazywać, bo wielokrotnie widzieliście. Ogarniam już przewody, tak jak mówiłem, będzie jeszcze jeden trzy razy półtora, ale to za chwilę wam wszystko wyjaśnię. Teraz tutaj układam przewody na podciągu, tam już wy-, wyżłobiłem. Oczywiście człowiek jak już pozna elektronarzędzia, to potem zaczyna głupieć i nie myśleć. Zamiast robić bałagan i rżnąć to kątówką, to po prostu <laughs> wziąłem rylec do betonu komórkowego i rylcem to zrobiłem. Natomiast tutaj mam przewód szóstkę do fotokomórki, dziesiątkę, którą miałem od alarmu do sterowania. Tu mamy przewód trzy razy półtora, tak, a tu mamy zacisk na przewód cztery razy półtora. No i to się mieści mniej więcej. Ważne, że to jest razem i nie wypada. O, widzę, że trochę przesadziłem. Muszę tam poprawić. No ale w każdym bądź razie widzicie, o co chodzi, tak, że po prostu używam to, co mam. Ja jak zwykle staram się używać tego, co mam.
Zawczasu. Ktoś powie, czemu ja to w ogóle robię, bo ogólnie przed montażem bramy muszą być wykończone elementy przy bramie, tak? No, po co ja to odłożyłem? Czyli muszą być wykończone ościeże i najlepiej sufit otynkowany. Jako że tutaj nie będzie tynku jako tynku takiego, tylko będzie siatka z klejem. A taką decyzję podjęliśmy. No to trzeba to zawczasu przygotować przed montażem bramy. Bo po montażu bramy będzie problem to zrobić samemu. Nawet nie samemu, nawet firmie by było to problem zrobić. Co dopiero samemu. O, może tak powinienem powiedzieć. No i widzicie, i się trzyma, tak? No właśnie o to chodzi, żeby tak kawałek po kawałku to ustabilizować. Tutaj oczywiście przyjdzie styropian na to. To tak jak wam mówiłem, to będzie styropian jeszcze. Tu będzie jeszcze wycinane miejsce na, e, na dwie rozdzielnie elektryczne. Rozdzielnie już notabene przyszły. Ale jeszcze ich nie, nie montowałem w żaden sposób, więc ktoś powie, że będą zakłócenia, no. Istnieje taka opcja, że będą, tylko że ten przewód, który ja ciągnę, będzie służył do potencjalnego oświetlenia bramy. Potencjalnego dlatego, ponieważ nie wiem, czy w ogóle będzie możliwość taka wyciągnięcia z napędu oświetlenia, ale wolę pociągnąć przewód i go nie użyć, niż go nie mieć i potem płakać, tak? <laughs> W ten sposób, że, że tak wam powiem. Tak, więc to tu, to tu. Teraz idziemy już tu. Czemu ucinam końcówki? Ponieważ... No, tu mogłem nie ucinać akurat, ale normalnie chodziło o to, że nie, nie wwiercałem się aż na tak głęboko, bo tam jest zbrojenie to opuszczone. Ja aż tak mocno się nie mogłem wwiercić, bo nie miałem jak. Tutaj jeszcze się to przyłapie klejem na gorąco, więc to nie będzie problemu z tym, żeby to latało, jeżeli ktoś by się przejmował albo zastanawiał. Żona pojechała po Goldbanda, bo nie ma, a chcę od razu dzisiaj już to na gotowo zrobić, tak? Czyli tak jak widzicie, przewód puścić, kabel puścić z jednej, z drugiej strony jak się uda i zamocować, tak? I już mieć święty spokój z tematem bramowym, bo dzięki temu będę mógł a, tutaj wykonać ocieplenie, tak? No, ładnie idzie. Jak widzicie, Parkside daje radę. A tutaj trafiłem w zbrojenie. <laughs> Znaczy, w, y, zapewne w tą, w strzemiączko. I tutaj to samo.
No właśnie dlatego podcinam, żeby nie było problemu, że nie wchodzą kołki. I ostatni tu. Dobra. Wywiercone. No i znowu tak kawałek po kawałku. Otóż wam nie będę pokazywał, to pokazywałem najwyżej dalej pokażę, co będę robił. Analogicznie jak z tamtej strony, z tej strony umieszczam przewód też ten alarmowy, znaczy ten telefoniczny do fotokomórek. Oraz umieszczam dwa razy siedemdziesiąt pięć milimetrów, dwa razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć do, e, do tego. No, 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 słowa mi brakuje, do e, sygnalizacji otwierania, zamykania bramy. Jeżeli będzie, nie wiem czy będzie, ale jeżeli będzie, no to będzie bez problemu jak podłączyć. No i tak kawałek po kawałku się przesuwam. Oczywiście tutaj używam znowu w tym przypadku obejm do przewodu trzy razy dwa i pół milimetra kwadrat. Akurat te takie są. Dlaczego takie? Bo takie mam. Więc jak mam, to takich używam. Co prawda mógłbym tutaj użyć tych wbijanych, a jak widzicie, one się słabo trzymają nawet w czamaninku, w sensie no w bloczkach. Tutaj trzeba to opukać. Później będzie problem. Dobra. Staram się utrzymać, żeby przewód był zawsze z tej, znaczy kabel był zawsze z tej samej strony. Jak kawałek po kawałku się przesuwam. Tam znowu pójdzie w, e, w bruździe. I od razu żona pojechała, już przywiozła. W sensie, że mam już kupionego Goldbanda, więc Goldbandem się to od razu złapie i będzie się trzymać bez problemu. Tutaj na to przyjdzie styropian, więc to wszystko będzie schowane. Nie będzie tego w ogóle widać. Dobra. I tak kawałek po kawałku, jak widzicie. Nie wiem, czy jest tu co więcej pokazywać. Może pokażę później, jak będę jeszcze kleił. I podsumowanie, jakie przewody i dlaczego takie i gdzie. Dobra, to na razie. Jej wysokość albo jego wysokość Goldband, tego chyba każdy zna. Więc tym oto wspaniałym tynkiem gipsowym będę uzupełniał szczeliny, które mi zostały po tym, co przed chwilą montowałem. O, ale se wrzuciłem. Po prostu Dobra. Więc właśnie tym oto wspaniałym tynkiem gipsowym będę teraz uzupełniał wszystkie ubytki, tak jak to widzicie. Nie ma tutaj za bardzo co pokazywać. Chcę tylko, żebyście widzieli, że takie coś właśnie robię. Jeżeli gdzieś kabel dochodzi, to trzeba go po prostu wepchnąć i jeszcze raz przejechać. No i upychamy tak kawałek po kawałku całość. I to jest tak naprawdę koniec przygotowań do montażu bramy. Tutaj będzie jeszcze siatka z klejem, tak jak mówiłem. Tu będzie, no bo tutaj nie tynkujemy, taką decyzję podjęliśmy, że nie tynkujemy. Więc będzie siatka, klej i tyle tak naprawdę. Nie ma tu więcej, że tak powiem, elementów, które będą. Może z czasem się coś pojawi, ale to tylko garaż, tak? Nie, nie oszukujmy się, to jest tylko garaż i jeżeli nam to nie przeszkadza, to jak wam będzie przeszkadzać, no to już sorry. Ale <laughs> to już <laughs> nie mój problem. Dobra, więc teraz będę właśnie, o, jeżeli gdzieś widzicie, że przewód wyszedł, to po prostu go ułożyć. To sobie zwiążę bez problemu. Zaczynam od tej strony, że jeżeli gdzieś przewód będzie za daleko, to żeby go ciągnąć w tamtą stronę, jak chcę wyciągnąć przy końcówce. Więc tu pouzupełniam sobie teraz. Możecie sobie posłuchać jakiejś piosenki, którą puszczę i może będzie widać, jak działam.
Hey, you, I saw you from the distance. Hey, you, can we talk? Hey, you, I think you're my subsistence. Hey, you, or am I wrong? And now, you know, I lose my own slide. My love, my love is out of my mind. And you, yeah, you are not more than a dream. So wait, yeah, wait, can you even hold me? Hey, oh, hey. That you are not more than a dream. Hey, you want it. Hey, you, We could be more. Hey, you, honest. Yeah, it's true. It's true. You're all I want. You're all I want. I lose my own sight. It's out of my mind. I'm not more than a dream. Even hold me. I'm wondering slowly that you.
Dobra, więc przygotowania pod montaż e, samej bramy garażowej są zakończone. Teraz wam jeszcze raz wyjaśnię co i jak i dlaczego tak. Więc tu mamy dużo przewodzików, kabli mamy tutaj dużo, ale już wyjaśniam co i jak. Więc tak, co kompletne minimum, jakie potrzebujecie do podłączenia bra bramy Krispolu z, bra z na, napędem e, Nice, Nice, jak kto woli. Więc tak, trzy razy e, półtora milimetra kwadrat do zasilania, umieszczone trzy metry, przynajmniej w przypadku mojej bramy, trzy metry od otworu, od otworu, od otworu bramy, przesunięte około pół metra od osi otworu, tak? Czyli tu mamy oś, jest pół metra przesunięte. To jest jedno. Drugie, co potrzebujecie, to są dwa przewody, znaczy dwa kable, dwa razy zero przecinek pół milimetra kwadrat do fotokomórek, jeżeli są, bo oczywiście możecie zamówić bramę bez fotokomórki. Dwa, dwa przewody, dwa, dwa razy zero przecinek pół milimetra kwadrat do fotokomórek. Ja zamontowałem sześć razy zero przecinek pół, no bo po prostu taki mieli w hurtowni, no już żadna różnica. Więc tu mamy jeden i drugi. On jest pociągnięty oddzielnie po dwóch stronach i schodzą się tutaj centralnie, gdzie będzie napęd. Co dalej? Dodatkowo mam pociągnięty przewód. Akurat tutaj jest dziesięć razy, nie, osiem razy zero przecinek pół, alarmowy, bo taki był. I on jest pociągnięty do włącznika, który jest tutaj. I to będzie służyć po prostu do otwierania, zamykania bramy, tak? Jeżeli będzie, jeżeli będzie po prostu, jeżeli będziesz chciał otworzyć bramę będąc w środku, to po prostu klikniesz, brama się otworzy. To do tego służy, żeby nie z pilota, tylko właśnie włącznikiem można było to zrobić. To jest kolejna rzecz. Oraz co jest dodatkowo puszczone, to puściłem tutaj jeszcze jeden przewód trzy razy półtora milimetra kwadrat, który idzie stąd i wychodzi tutaj. Po co on jest? To jest po to, bo akurat nie wiem, jaka będzie ta brama, ale tam się dowiadywałem, że można niby przeprogramować różne takie. Chodzi mianowicie o to, aby można było albo załączać, albo żeby z, samej, z, samego, z samego napędu szło napięcie na lampę oświetlającą wjazd. Tutaj ma być akurat listwa LEDowa.
Ale zobaczymy, czy się tak uda. Jak się nie uda, to najwyżej tam się trochę przerobi i zobaczycie. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, nie uda. Najwyżej będzie po prostu przewód pod, pod styropianem, nic mu nie szkodzi. Jeszcze dodatkowy jeden przewód to jest dwa razy zero siedemdziesiąt pięć milimetrów kwadrat. To jest przewód, który idzie tu i tu się kończy. To będzie na sygnalizację otwarcia bramy, czyli na e, e, no po prostu na lampę ostrzegawczą, tak? I to są jed- wszystkie rzeczy, które trzeba od strony elektrycznej zrobić przed, przed montażem bramy. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie wykończeniowe, trzeba o, e, najlepiej to otynkować, jeżeli ktoś tynkuje, albo zrobić podwieszane sufity, jeżeli ktoś podwiesza sufity, w miejscu, w którym będzie brama, tak? Czyli tak, jeżeli tu jest brama podwieszona będzie, to żeby tutaj było to już zatynkowane, tak samo, żeby zatynkowana była te elementy, gdzie będzie mocowana brama oraz nadproże. Jako że u nas tak, tutaj będzie węgarek naklejany, tu będzie tu i tu będzie naklejony po pięć centymetrów styropianu grafitowego, więc tu będzie zrobiony węgarek, natomiast tu będzie zaciągnięta siatka z klejem i to będzie jako wykończenie. Nie będzie tutaj nic więcej, więc będziecie widzieli, jak tutaj jakby z żoną będziemy walczyć i zaciągać właśnie siatka klej. Tu będzie właśnie siatka z klejem, natomiast tu od to, tu i tu będzie zrobiona węgarek ze styropianu grafitowego pięć centymetrów. No, coś jeszcze? Chyba nie z takich ważnych rzeczy. Zresztą no zobaczycie to sami. Ważne jest tutaj, że tak jak idą przewody, to żeby zaznaczyć mniej więcej, w których miejscach będą szły, żeby chłopaki po prostu się nie wwiercili w nie. Więc dlatego też są przesunięte w ten sposób, bo tutaj będą szły prowadnice i dlatego też nie idą po suficie, bo tu też będą szły prowadnice. No i ważna kwestia jest taka, właśnie też zapamiętajcie sobie, że jeżeli macie na przykład strop Teriva, tak jak u mnie jest, albo inne puste pustaki, to musicie zaznaczyć na ścianie bocznej albo roz, rozpisać, co ile są, jak są belki rozstawione, bo jak oni będą mocować y, bramę i prowadnicę, to żeby <laughs> nie mieli problemu z tym, że przez styropian, który tutaj będzie, albo tam tynk jakby był, że będą się wbijać w pustaki, bo no tam nie powieszą wam bramy. Więc to jest ważna kwestia, żeby przenieść na przykład tutaj na, na, na nadproże czy na ściany miejsce, gdzie są belki, albo je po prostu dokładnie rozmierzyć, sfotografować i tyle. No ja tutaj już wprowadziłem kable, zaciągnąłem goldbandem, to już sobie schnie. I tyle. No tutaj też będzie cała ściana zaciągnięta y, styropianem i siatka klej. Na suficie będzie styropian, siatka klej, więc no to tyle chyba. Zobaczycie resztę. Na bieżąco będziecie widzieli, jak, jak będzie robione. To chyba tyle na dzisiaj. Na szybko tak. Hej.